Koła KGW Wyszanów, KGW Gąszcze i Brzuski, KGW Spule i KGW Jeziorna. Połączyliśmy wspólną siłę, moc, chęci do podjęcia pomocy naszemu Szymonowi. Gotowaliśmy ogromne ilości jedzenia. Nigdy tego w życiu takiej ilości nie przerobiliśmy. Bigosu, prażuchów. Jest po prostu chęć pomocy w ludziach dla kogoś, bo wiadomo, że nigdy nie wiadomo, co się każdemu zdarzy w życiu i kiedy nam będzie potrzebna pomoc.
Dzisiaj gotowaliśmy żurek, gotowaliśmy bigos, ciasta piekłyśmy i prażuchy z kapuchą zasmażaną. Ogólnie zamówień mamy 500, ale robiliśmy ponad 800, dlatego że dodatkowe produkty zostały sprzedane przed kościołem po mszach świętych. I to nie jest tak, że robimy tylko dzisiaj, bo nasza praca trwa od środy tak naprawdę po dzisiejszy wieczór, bo zaczęliśmy od bigosu, który był gotowany, przygotowywany, wczoraj obieranie ziemniaków, kapucha, dzisiaj pakujemy ciasta, rozwozimy i sprzedajemy wszystko dla Szymona.
Bo naprawdę mieliśmy sporo sponsorów, dostarczali kiełbasę, wędzonkę, ziemniaki, w ogóle wszystko to, co było potrzebne. Także bardzo im dziękujemy za to. No i było też dużo osób takich, którzy prywatnych, którzy dowozili różne rzeczy, nawet słoiki, tak, bo to też bardzo ważne, żeby mieć w co popakować, tak? Także bardzo dziękujemy wszystkim sponsorom i osobom prywatnym.
Szymon jest naszym kolegą, nie? No to jak możemy nie pomóc? No, logistycznie, no kurde, no działamy jak tylko możemy, jak potrafimy. Każdy tutaj z klubu się raczej zadeklarował, że przyjedzie swoim autem. No i pomagamy.
Pomagamy, jest okazja, żeby pomóc, to pomagamy. Jest kolega w potrzebie, więc no, deklarujemy się do pomocy.
No tutaj widzę, że gmina, chłopaki działają jak mogą. Ciasta, obiady, różne mecze.
Widzę, że zainteresowanie jest ogromne. Trzeba przyznać też tych kupujących, prawda?
Tak, bardzo dużo. Jestem właśnie zdziwiona ilością. Tutaj panie pewnie miały dużo pracy, no ale fajnie, że ludzie chcą pomagać i działać i kupować z każdej strony.
Tak, oczywiście, że można na wszystkich liczyć. My bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim. Chcieliśmy podziękować z całego serca i nie wyobrażamy sobie, żeby nas tu nie było.
Myślę, że to jest miły gest i warto każdemu pomagać, bo wiele nas to nie kosztuje, a każdemu może pomóc.
W ogóle przepiękna historia, wymyśliłaś to, że oprócz tego, że no, wspomagasz Szymona Tokarka, to chciałaś podziękować też, chcesz podziękować wszystkim tym, którzy po prostu tę akcję przygotowali. Dlaczego?
Po prostu. Nie, a widziałam jeden filmik z liczenia, ale nie, jak już panie po prostu po jednej akcji siedziały sobie, odpoczywały, bo tam chyba przed jakąś salą i tak sobie pomyślałam, kurczę, fajnie by jakby sobie tego odpoczynku tak zjadły torta do tej kawy. I tak pomyślałam, że po prostu. <laughs> Tak po prostu.